Cześć, to kolejny odcinek, w którym Ci pokażę, jak możesz zmodyfikować jeszcze grę Duszek w labiryncie, aby była ciekawsza. I oczywiście zmodyfikujemy nie ten fragment, tylko ten fragment, czyli fragment przesuwania się tego duszka, nie tak jak powiedziałem w ostatnim filmie. I też miałem pokazać jeszcze drugą metodę, jak tutaj można szybko sobie pokopiować te skrypty, dodając kolejne duszki. Więc jeżeli chciałbym stworzyć kolejnego duszka tutaj, to mogę też kliknąć to w ten sposób, że mam już jakiś skrypt, znaczy mam już jakieś duszka z gotowym skryptem, więc mogę też go zduplikować. Powstanie kolejny identyczny i teraz mogę z kostiumów dodać po prostu jakiś inny kostium, wybrać tutaj jakiś inny, na przykład dodam tą butelkę mleka. No i zobacz, że teraz już ta butelka mleka też ma rozmiar tego kostiumu poprzedniego i już tutaj pasuje, więc można to też w taki sposób sobie dodać. Ale wrócę do tej tutaj najważniejszej jakby części, czyli do edycji tej postaci, która się porusza. Więc to jest jedna część oparta o to, że leci jakiś leć, czyli przesuwamy jakby tak swobodnie dany obiekt po ekranie przez ileś czasu od pozycji jednej do drugiej, od wyjściowej tak naprawdę jakiejś, gdzie ona jest, do jakiejś tutaj docelowej. A druga rzecz, możemy skorzystać z ruchu, czyli przesuwać naszego duszka o ileś, o jakąś odległość. No i zobacz, jeżeli chcesz, żeby ta postać przesuwała się na przykład w jedną i w drugą, za pomocą tych tutaj opcji przesuń mogę zrobić coś takiego. Na przykład wybiorę pętlę, powtórz. Pamiętam, że ten bloczek ma 10 na 10, przepraszam, 30 na 30 kroków, czy tam pikseli tak naprawdę, pikseli 30 na 30, więc mogę tutaj umieścić sobie 30 i chcę go przesunąć raz, dwa, trzy, 4, 4 kroki po 30. I zobacz, jak nacisnę, no to on się przesunął. Oczywiście ta pętla zawsze tu jest niepotrzebna. Tu ją, znaczy potrzebna, ale nie w tym momencie, bo teraz się zepsuło jakby. Zobacz teraz, czyli sobie przesuwam moją postać. Mogę tutaj zastosować też gdzieś opcję czekaj, żeby ta postać nie przesuwała się tak szybko. I teraz zobacz, co będzie się działo. On sobie będzie szedł co sekundę. Oczywiście sekunda to jest jakaś duża wartość, ale co 0,2 sekundy na przykład będzie szybciej. No i mogę tą pętlę powtórzyć.
4 razy też, aby ta moja postać mi wróciła. Czyli jeżeli szła sobie tam 30 kroków w jedną stronę, no to teraz niech idzie minus 30 w drugą. I oczywiście użyję pętli teraz zawsze, żeby chodziła ta postać w nieskończoność w jedną i w drugą stronę. To jest, jak widzisz, troszkę bardziej skomplikowana metoda, ale dlaczego taka? Dlatego, że chciałbym teraz to przerobić lekko na mój blok własny, który spowoduje, że będę mógł przesuwać moją postać tak, jak chcę dowolnie. Więc utworzę tutaj nowy blok, moje bloki, nazwę ją ruch przeszkody i tutaj zdefiniuję kilka danych wejściowych. Czyli pierwsza to jest ilość kroków, jaką dana postać ma wykonać. Drugie to muszę określić, w którym kierunku pójdzie na początku, czyli kierunek początkowy, tak sobie to nazwę. Trzecia rzecz to, czy ma wrócić ta moja postać, czy też ma iść w jedną stronę, już nie wracać. Więc nazwę czy wracać. I czwarta rzecz to będzie prędkość, z jaką ma się przesuwać. Tak troszkę skomplikowanie wygląda, ale zaraz zobaczysz, jak to działa. I że jest bardzo przydatne. Więc stworzyło się tutaj definiuj, czyli tu mam ten bloczek się stworzył, tu jest jego ciało jakby, czyli wszystko, co podłączymy, będzie w tym bloku. Te wartości po kolei, które wpisuję, to jest ilość kroków, kierunek początkowy, czy ma wrócić moja postać, czy też nie, i prędkość. No i teraz do tego bloczka przerzucę sobie te tutaj dwie wartości. Czyli mam ilość kroków, to jest moja ilość powtórzeń, bo zawsze postać się przesuwa o 30 kroków, żeby była cały czas na środku tych kwadracików. Więc wrzucam sobie ilość kroków, to tą, którą to określę. Następnie prędkość, to tutaj sobie ustawię, jaka długa przerwa będzie, więc sobie to tutaj powrzucam.
Kierunek początkowy. Muszę zawsze określić, w którym kierunku na początku moja postać pójdzie. Więc z ruchu, bo domyślnie zawsze postaci idą w prawo, ale niekoniecznie tak musi być. Bo jeżeli postawię na przykład moją postać tutaj i chcę, żeby ona chodziła w górę i na dół, no to nie może iść w prawo, bo mi się to zepsuje, więc muszę mieć możliwość najpierw ustawienia gdzieś jej, żeby wybrać też, w którym kierunku ma iść. Więc skorzystam tu z opcji ustaw kierunek na, który wywołam na samym początku. I tutaj trzeba to się nauczyć tego po prostu, że 90 to jest w prawo, 180 to jest na dół, minus 90 to jest w lewo i 0 to jest do góry. Więc tutaj sobie to definiuję. Kierunek początkowy umieszczam tutaj i czy wracać. Czyli domyślnie, jak widzisz, to działa tak, że ta postać będzie sobie szła w jedną i w drugą, w jedną i w drugą. Czyli zobacz, teraz zrobię dokładnie to samo, co tutaj było, czyli ustawiam ją na początku gdzieś w którymś miejscu planszy i teraz w pętli zawsze wywołam ten bloczek. I muszę teraz określić kolejno tutaj, ile chcę kroków. Więc ja sobie określę, że najpierw ma iść na przykład tutaj tak samo. Raz, dwa, trzy, cztery w prawo i 4 w lewo. Więc określam, że 4. Następnie kierunek początkowy ustawię na 90. To jeszcze przypominam, to wynika tutaj stąd, że 90 to jest, zobacz jak się tym kręcę, że 90 to jest w prawo, więc ustalam, że na początku moja postać ma iść w prawo. Następnie czy ma zawracać, tego na razie nigdzie nie wykorzystuję, to na razie nie działa, nic nie robi. I prędkość ustawię, jak było, na 0.2. Pamiętaj, że nie można wciskać przecinka, tylko trzeba używać tutaj kropeczki do oddzielania dziesiętnych od całości. No i on sobie teraz już wędruje. No jeżeli chciałbym, żeby chodził góra-dół, no to też mogę to zrobić. Czyli zamiast wartość początkowa 90 ustawię sobie, żeby najpierw poszedł w dół, czyli dół, to jeszcze raz przypominam, jak to sprawdzać, dół to 180, to strzałka, więc ustawiam sobie 180. I on teraz idzie na dół i do góry. W ten sposób. No i teraz zaprogramuję, czy ma tutaj sobie wracać, czy nie. Albo nie, zanim jeszcze to zrobię, to jeszcze jedną rzecz. Bo po co robić ten bloczek, a nie robić tego tutaj? Mogę sobie teraz stworzyć kolejny, czyli zobacz, że mogę dodać tutaj taką rzecz, że dodaję drugi bloczek i teraz moja postać chodzi w tą, z powrotem, w tą, z powrotem, bo definiuję to ten blok. No ale jak już raz sobie przejdzie w tą i z powrotem, to mogę wywołać inny blok, żeby teraz poszedł raz, dwa, trzy, cztery w prawo i 4 w lewo. Więc ustalam mu, że jak wrócisz, to później zrób 4 kroki w kierunku 90, czyli w tym kierunku w prawo. Zobaczmy, czy to zadziała. Idzie raz, wraca, idzie w prawo, wraca. I znowu jest ten pierwszy blok wywoływany, góra, dół. I już sobie teraz chodzi w tych dwóch kierunkach, których chcę. Mogę mu teraz wywołać kolejny bloczek, że jak sobie pójdzie w jedną i w drugą, no to niech teraz pójdzie do góry, czyli znowu tu mam raz, dwa, trzy, cztery. Niech idzie 4 teraz w górę, a góra to jest 0. No i zobacz, że pójdzie sobie teraz w jedną, drugą, do góry i się wywołuje bloczek na nowo i tak się kręci nasza postać. Więc tutaj bardzo łatwo mogę sobie wpływać, gdzie on ma chodzić. Problem może być taki, że chciałbym to zastosować, żeby moja postać poszła na przykład tutaj, ale nie chcę, żeby ona wróciła mi z powrotem, tylko że później stąd ma iść do góry. No i tutaj musiałbym teraz sobie zmodyfikować tą część, bo zobacz, że to zawsze idzie do przodu plus 30, a to minus 30. A może nie zawsze chcę, żeby ona wracała z danego miejsca. Więc przyjmę sobie, że jeżeli czy wracać 1 to będzie wartość tak, albo można napisać nawet tutaj, możesz sobie zastosować T jak tak i N jak nie. Więc tutaj napiszę sobie, że tak i nie. Więc mogę teraz z kontroli zastosować warunek, jeżeli umieszczę to całość w jeżeli, porównam sobie teraz tutaj, czy ta wartość, czyli czy wracać, jest równe T. Czyli jeżeli czy wracać jest równe T, to znaczy, że ma wrócić, a jeżeli nie jest równe T, to znaczy, że ma nie wrócić z danego miejsca. No i zobaczmy, czy to zadziała. Oczywiście to teraz też nie rozwiąże żadnego problemu, bo nasza postać też jak pójdzie sobie na dół, pójdzie tutaj, wróci, pójdzie w tą stronę, no to my mu wydamy komunikat, że on ma nie wracać tutaj, natomiast ta pętla się nie zatrzyma i nasza postać zacznie wędrować w dół tutaj. Dlatego, że to już musimy sobie dbać o to, co tu się dzieje. Więc to nie zadziała na razie poprawnie.
Ale zobacz, znaczy zadziała poprawnie, ale może nie tak, jakbyśmy chcieli. O. I on teraz idzie na dół, tak? Czyli będzie teraz nam tak skakał jakby po planszy, dlatego że wywołuje się dalej. My nie kazaliśmy iść, ale to się wywołuje kolejny fragment pętli. Czyli musimy tu już nad tym kontrolować sobie to, co się dzieje dalej. Czyli jeżeli tu go wypuściłem w tą stronę, no to teraz mogę użyć na przykład bloczka kolejnego. Jak jestem tu, no to teraz raz, dwa do góry. To sobie wpisuję i 2. Do góry to jest 0. Czy masz wrócić? Tak, masz wrócić. No i on sobie wróci tu. I teraz użyję znowu bloczka. No to liczę sobie. To teraz jak tu jest, no to mam iść 4 pola w lewo. Bo jak tu będzie, to raz, dwa, trzy, cztery. 4 pola w lewo. A w lewo to jest minus 90. No i nie wraca. I teraz się wywoła ponownie ten fragment kodu. Jeżeli to dobrze zaprogramowałem, to powinno to działać, że idzie tu, w górę, na dół, wraca i idzie tutaj. Widzisz, już taką ścieżkę zrobiłem. Musisz tutaj jakby sobie zrozumieć, jak to działa i dzięki temu będziesz mógł projektować sobie planszę dowolną. Ta postać będzie dowolnie mogła chodzić tam, gdzie chcesz, dokładnie w te miejsce. Mógłbyś wszędzie wpisać też nie i sobie sterować jakby ręcznie bez powracania, natomiast to powracanie czasem się przydaje, bo jeżeli będę chciał dodać kolejną postać, na przykład tutaj ustawię jakiegoś kolejnego misia i będę chciał, żeby on chodził na przykład tylko w tym korytarzu, dwa w prawo, dwa w lewo, no to wtedy z tych tutaj moich przeszkód wystarczy, że ustawię, no pierwszą rzecz, którą ustawię, to muszę sprawdzić, gdzie on jest, czyli tutaj sobie sprawdzić, że x to jest 75 i y to jest 106. I teraz mogę już tutaj sobie wpisać 90, pamiętaj, że to jest ruch w prawo, no i ma iść dwa miejsca w prawo, dwa kroki, wracać. I teraz już ta postać to jest bardzo szybko, on sobie będzie tu chodził. Nawet tutaj chodzi tak szybko, że nie jesteśmy w stanie na pewno tego przejść, więc ten ruch, żeby dało się przejść, mógłby być co 0,6 sekundy na przykład. O, żebyśmy zdążyli tutaj przejść. Więc to jest drugi sposób, bardziej rozbudowany, zdecydowanie bardziej rozbudowany, ale dający Ci znacznie więcej możliwości. To tyle w tym filmie. Jeżeli film Ci się podobał, daj łapkę w górę, daj suba. Cześć, dzięki.